Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam w październiku. Mamy nowy miesiąc, miesiąc maryjny, z różańcem w ręku. Chcemy Boga błogosławić i wrócić do modlitwy różańcowej, do czego Was całym sercem zachęcam. A dzisiaj Ewangelia mówi tak. Pan Jezus udał się do Jerozolimy, przyszli do pewnego miasteczka samarytańskiego i nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jerozolimy. Jezus, który wcześniej był w Samarii bardzo gorąco przywitany, bo uzdrawiał, bo uwalniał, a teraz zmierza do Jerozolimy jako pielgrzym i jest pewne uprzedzenie Samarytan wobec tych, którzy pielgrzymują do Jerozolimy, ponieważ Żydzi nie uznają miejsca kultu w Samarii, a Samaria nie chce przyjmować Jerozolimy i jest konflikt. I Pan Jezus w tym wszystkim, który chce być i z Samarytanami, i z Żydami, chce być z jednymi i drugimi i każdemu posługiwać. No to jednak okazuje się, że chcąc być dla wszystkich, odrzucają mnie. Odrzucają go i jedni, i drudzy. Raz uwielbiają, bo głosi i uzdrawia i uwalnia, a innym razem mówią nie. Podobnie było w Wielki Piątek. Precz, a wcześniej Hosanna. Takie jest nasze życie. Kto idzie za Jezusem, tego się spodziewa, chociaż to zawsze bardzo boli. Kiedy ci sami ludzie, którym posługiwałem, którzy doświadczyli dobra, uzdrowienia, za chwilę mówią precz, nie chcemy, zwodziciel, oszust i tak dalej. To są rzeczy, które przeszywają serce i bolą i albo wejdziesz w to zgorzknienie, albo głowa do góry, Panie, ufam tylko Tobie. Dzisiaj mamy wspomnienie świętej Tereski z Lisieux, która proponuje małą drogę, czyli drogę miłości, żeby mniej kalkulować, a po prostu kochać. W takich sytuacjach, a miała ich bardzo wiele w zakonie, kiedy siostry były bardzo uszczypliwe wobec niej, na rekreacjach bardzo dużo miała takich szpil wbijanych i ona przyjęła drogę po prostu kochaj. A jak nie jesteś w stanie kochać, to uciekaj. Taka była święta Tereska. Jak pokusa widziała, że jest tak duża, że może jej ulec, to uciekała. A gdy mogła kochać, to kochała do końca. Proste rozwiązania, bez kalkulowania wielkiego, tylko po prostu bądź Jezusa. Zachęcam, żebyśmy w takim kierunku otwierali nasze serca i tego pragnęli. Prostoty wobec tłumu, który jest bardzo zmienny, ludzi, którzy są bardzo zmienni, od uwielbienia i adoracji po precz. Ci sami ludzie wobec tego samego człowieka.
Błogosławię Wam, abyśmy byli wolni w Bogu na małą drogę miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam pięknego dnia. Ja mam dzisiaj imieniny, więc tym bardziej Was proszę o modlitwę i każdy komentarz, który napiszecie, z wielką radością przeczytam i już z góry dziękuję za każde dobre słowo. Wszystkiego dobrego, a tutaj poniżej teledysk Mocnych w Duchu. Z Panem Bogiem.